Witam Was w kolejnym odcinku Retro Gaming Room. Zgodnie z obiecywaniami, z tym co obiecywałem, dzisiaj zrobimy sobie taki mały tutorial, taki mały filmik instruktażowy, jak wymieniać poprawnie kondensatory. Oczywiście jest to sposób, który ja używam, który ja zawsze używałem przy wymianie elementów elektronicznych. I no cóż, możecie mieć własne sposoby. Jeżeli ktoś już wymienia, może mieć swój własny sposób. Ja taki używam, odkąd zajmuję się elektroniką, odkąd chodziłem do szkoły i tak dalej, i tak dalej. Może zacznijmy na początku od zestawu, który potrzebujemy. Już go macie u siebie y, oczywiście na ekranie, widzicie elegancko, co ja tutaj mam ustawione, ale powiem na początku. Zacznijmy od najważniejszego, od lutownicy. Ja używam takiej lutownicy, zwykłej kolbówki. Można użyć oczywiście y, lutownicy ze stacją, natomiast osobiście odradzam lutownicy po prostu y, transformatorowej, tak, tej takiej ręcznej z przyciskiem. Jest ona mniej wygodna, w mojej, w mojej ocenie. Oczywiście można nią zrobić pełno rzeczy, natomiast osobiście polecam kolbówkę z ostrym grotem. Tak, grot musi być ostry, nie za gruby. Mniej więcej w ten sposób. Ważne jest tak, także to, aby lutownica posiadała regulację. Tu mamy regulację temperatury. Z czym to się wiąże? Niektóre, niektóre płyty P C B są po prostu zrobione z słabszych materiałów, z gorszych materiałów i przygrzewając lutownicę za mocno możemy uszkodzić punkt lutowniczy. Po prostu on może nam wylecieć albo ścieżka może razem z punktem polecieć. To też się zdarzało nieraz. Dlatego potrzebujemy regulacji temperatury. Jest to bardzo, bardzo ważne, aby uniknąć właśnie jakichś nieprzyjemności. Potrzebna będzie nam także gąbka. To jest taka gąbka, która standardowa tak naprawdę, ale ją można kupić w każdym elektronicznym. Ją sobie delikatnie tak, ją moczymy wodą, potem ją wyciskamy, tak, żeby była wilgotna lekko. Ona służy nam do czyszczenia grotu. Oczywiście cyna. Ja do starszych urządzeń używam cyny ołowiowej. Teraz wszędzie są tak naprawdę chyba bez ołowiówki. Nimi też polutujecie jak najbardziej, natomiast y, większość starych sprzętów była robiona jeszcze na technologii ołowiowej, więc ja używam cyny ołowiowej, która po prostu lepiej się lutuje. Potrzebujemy odsysarki do cyny. Tu odpowiem kolegowi, koledze y, Axel. Y, Że kolega tam ci, jakiś twój znajomy powiedział tobie, że cyny nie trzeba <clears throat> usuwać starej. Jest to oczywiście kompletną bzdurą, ponieważ starą cynę przy wylutowywaniu elementów usuwamy. Zaraz pokażę też wszystko dokładnie, jak to wygląda. Natomiast starą cynę trzeba usunąć. Raz, że jeżeli przygrzejemy starą cynę za mocno, to po prostu y, zrobimy sobie naprawdę, lut będzie zimny, to raz. Y, dwa, że ta cyna będzie już przegrzana. Trzy, że ta cyna po prostu może być już, no wiadomo, wszystko po starości, nie? Dlatego starą cynę usuwamy, czyścimy pola lutownicze i wtedy lutujemy dalej. No i oczywiście szczypy boczne do przycinania yy, nóżek wystających już po przylutowaniu. No dobra, to co? Weźmiemy teraz y, płytę główną. Ja troszeczkę poopowiadam jeszcze o kondensatorach, na co zwrócić uwagę przy y, montażu. I zrobimy na przykładzie jednego kondensatora, może dwóch, y, właśnie na płycie dla Jubeya, którą przysłał mi Penchart. Zrobimy właśnie wymianę jednego, dwóch kondensatorów dla przykładu. Mamy płytę główną już przed sobą i zajmiemy się wylutowywaniem tych dwóch kondensatorów. Dla przykładu pokażę Wam, jak to się mniej więcej robi. Wszystkiego nie będę tutaj oczywiście przy Was robił, bo to nie ma najmniejszego sensu w tym momencie. Natomiast ważna jest przede wszystkim technika, jak to się wykonuje i ostrożność. Trzeba bardzo ostrożnie do tematu podejść, natomiast jeżeli nabierzesz się troszeczkę wprawy, wszystko idzie bardzo łatwo. Ok, kondensatory można wymienić na dwa sposoby. Można sobie obrać dwie strategie, przynajmniej według mnie, może też ma jeszcze trzecią, nie wiem. Natomiast ja zawsze robię to w ten sposób. Yy, możemy zrobić tak. Pierwszy sposób mój, który jest według mnie łatwiejszy i naprawdę, jeżeli mamy sporo kondensatorów do wymiany, tutaj chyba ich jest, jeżeli dobrze tak liczę, około piętnastu, tak na oko oczywiście mówię to wszystko. <clears throat> Jeżeli mamy większą ilość kondensatorów, żeby uniknąć po prostu niepotrzebnych pomyłek, najłatwiej jest rozbierać je parami. Ja tak mówię, zawsze parami, tak? Zazwyczaj kondensatory mają wartości, które się powtarzają. Czyli przypuśćmy, wylutowujemy kondensatory. Te dwa to są chyba trzy tysiące trzysta mikrofaradów, z tego co pamiętam, na dziesięć woltów. <clears throat> Czyli wylutowujemy, przypuśćmy, te dwa kondensatory, oczyszczamy pola lutownicze i wrzucamy nowe. I tak lecimy sobie dalej, tak? Tu mamy kilka powtarzających się, to też te powtarzające się kondensatory wywalamy i pyk, wstawiamy w ich miejsca odpowiedniki, już nowe, świeże kondensatory. Dla mnie ten sposób jest dobry, ponieważ unikam przy tym y, wielu pomyłek. Zrobiłem tak przy Sedze Mega Drive, gdzie właśnie, <clears throat> przepraszam najmocniej, gdzie właśnie było pełno kondensatorów tych samych wartości i to było liczone nie w jeden, jedna, dwie sztuki, tylko to było właśnie od siedem w górę często. Tam było około czterystu kondensatorów, więc można było się łatwo pomylić, tym bardziej, że one były bardzo ci-, y, ciasno obok siebie poupychane. No dobrze, to może teraz obróćmy sobie płytę główną. Tak, hyc.
I zobaczmy, co mamy od strony drugiej. Dobra, ja zrobię małe przełączenie na kamerce, ponieważ tutaj chciałbym, abyście się skupili nad jednym elementem. I wracamy do tematu. Drodzy, zapomniałem jeszcze y, powiedzieć o jednym sposobie, tym drugim sposobie, y, że tak powiem, demontażu y, kondensatorów. Chodzi o to, że możemy sobie, przypuśćmy, korzystając albo ze schematu, albo ze zrobionego zdjęcia, y, pospisywać sobie wszędzie y, wartości kondensatorów, jakie powinny być wstawione. E, oczywiście możemy sobie na zdjęciu tam namalować, tak, w jakimś Paincie czy coś, gdzie jaki ma być. Wylutować wszystkie i potem wszystkie ładnie montować. Jest to też oczywiście sposób dobry, natomiast ja, żeby uniknąć pomyłek, używam pierwszego sposobu. To tyle, jeżeli chodzi o ten drugi manewr, jaki można wykonać. Chyba M G R tak robi, z tego co wiem, natomiast no, ja się za bardzo bałem pomyłek, troszkę nie ufam sobie w tej materii, więc dla każdego coś dobrego, że tak powiem. Ok, zajmiemy teraz się wylutowaniem jednego z kondensatorów, które Wam wcześniej pokazywałem. Obróćmy sobie jeszcze płytkę. Jak ja do tego podchodzę? Jaki jest moim zdaniem najlepszy sposób? Zobaczcie. Patrzymy sobie, gdzie jest dany kondensator, który chcemy wylutować. W tym akurat przypadku jest to ten kondensator. Ja sobie go zawsze palcem chwytam. Robię sobie tak. O, tu mamy, tu mi zaraz by lutownica poleciała. Mało miejsca, to się wszystko o, gnieździ. Ja sobie tu palcem przytykam, przytrzymuję. O, tutaj jest w tym miejscu. Hop. Ja już mniej więcej wiem, które to są nóżki. Tak patrzę sobie mniej więcej po dotyku. Tak, to by było gdzieś tutaj, nie? Jestem pewny, że to jest akurat ten kondensator. Biorę sobie lutownicę, przygrzewam sobie pole i po prostu kondensator wyciskam, tak? Jeżeli nam, tak jak przypuśćmy w tym przypadku, zobaczcie, nie chce nam chwytać cyny, bierzemy sobie gąbeczkę, pstryk, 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 pstryk. Tu ładnie czyścimy. Hop, bierzemy sobie trochę cyny. O. I robimy w ten sposób, tak? Trochę tutaj, hyc, nakładamy nową cynę na, na element. I w tym momencie przygrzewamy i hop, i ładnie nam wyskakuje. Raz jedna strona, raz druga. Raz jedna, raz druga i tak aż wyjdzie. I proszę bardzo. Tu jest nasz kondensator. Już troszeczkę widać, że wylany, tak? Powylewał to jakieś czarne smugi i on sobie idzie do śmieci. Co jest ważne, nie przygrzewajcie pól lutowniczych za mocno. Ja teraz właśnie lutuję na trzystu pięćdziesięciu stopniach i to w zupełności wystarczy. Nie trzeba dawać czterystu stopni, aby tutaj właśnie dokonać poprawnego lutowania. Teraz przyszedł czas na oczyszczenie pól lutowniczych. Przykładamy sobie tutaj cynę, damy trochę nagrzać i pstryk. Proszę bardzo. Ja tak właśnie czyszczę pole lutownicze. M G R Zgadło pokazywał troszkę inny sposób.
E, oczywiście nie jest on zły, natomiast ten, który ja używam, jest w mojej ocenie wygodniejszy. Dajemy trochę mu się nagrzać. O, tak, grzejemy, grzejemy. Stryk. I nie zeszła nam do końca. Kiedy cyna nam nie zeszła do końca, bierzemy sobie wtedy tak. Bierzemy sobie, czyścimy ładnie grot. Trzeba go oczyścić co jakiś czas, żeby nie mieć syfu. Ja robię to w ten sposób. Nakładam sobie troszeczkę cyny. Hop, tutaj. Na ten punkt. I od nowa. Staramy się po prostu nie przegrzewać małych ilości. Jak jest tam trochę tylko cyny delikatnie i chcemy dokładnie oczyścić pole lutownicze, staramy się nie przegrzewać tego na siłę i nie wyciągać tego odsysarką. Bierzemy sobie tu, ja sobie trochę jeszcze przygrzeję. Więc. O, tu ciężko, ciężko schodzi z tego punktu bardzo. O, ale jeszcze to był tylko taki mały, mały zadziorek z tego co widzę. Najwyraźniej później poprawimy, jeżeli coś będzie nam tutaj nie przechodziło. Ok. No to co? Pozbądźmy się jeszcze drugiego. Mm, ja tu muszę troszeczkę sobie ogarnąć, bo aparat mi stoi, słuchajcie, na środku to mam trochę mało miejsca, więc dlatego to nie idzie tak zgrabnie jak powinno. No i dobra. O Jezu, kopnąłem. Pozbądźmy się drugiego kondensatora, żeby nie było. Więc hop, raz. Hop, dwa. Tu już cynę nałożyłem. Hop. O, i poszedł nam kolejny. Przepraszam, zabrakło mi trochę rąk. Powolutku wszystko. Pstryk. I kolejny kondensator już wylany. Już tak, że to poleciało. Tak, elektrolit poleciał. Został wyciągnięty. Bierzemy się za oczyszczenie pól lutowniczych. W ten sam sposób, jak pokazywałem przed chwilką. Tak. Oczyścić sobie pola. Raz. I tutaj drugi. Lekko przygrzać. I dwa. Z tego kąta jeszcze nie widzę, czy te pierwsze pole, które oczyszczałem, zostało dobrze zrobione. Wy to już pewnie widzicie, natomiast ja muszę się przyjrzeć. Jest, dobra. Ok. Przejdźmy teraz do wrzucania kondensatorów w płytę główną. Opowiem zaraz, na co należy zwrócić uwagę i jak to prawidłowo wykonać. Dobra, zdemontowaliśmy nasze kondensatory. Teraz wypadałoby je wrzucić, ale najpierw zobaczcie, co tutaj się stało. Ja wezmę sobie długopis, może jako taki pointer, jako taki wskaźnik. Yy, tutaj i tutaj odrobinkę wylał nam elektrolit. Te kondensatory były uszkodzone, mimo iż Amiga działała, jak Penchard mówił, no to już widać, że to już niestety jest... Yy, kondensatory po prostu już dogorywały, tak, to już były ostatnie ich chwile. I prawdopodobnie długo Amiga przestałaby działać. No ale to nie jest akurat y, teraz tematem. Tematem jest to, że nam tutaj elektrolit wylał. Trzeba go po prostu usunąć. Już z przyczyn estetycznych, tak, bardziej. Oczywiście to nie będzie nam przewodziło prądu, nie powinny przynajmniej taki wyciek nam nic tutaj robić. Natomiast y, z przyczyn estetycznych Usunąłbym go od razu. Wziąć sobie jakąś szczoteczkę starą do zębów, polać to alkoholem, tak, może być spirytus salicylowy, może być spirytus pitny. Ja używam też y, płynu do czyszczenia soczewek, mam taki płyn do czyszczenia soczewek właśnie w teleskopach, w aparatach. On tam ma chyba dziewięćdziesiąt osiem procent alkoholu i on się dla mnie najlepiej sprawdza, jest czyściutki tak naprawdę, po to by nie było żadnych y, smug i innych rzeczy, więc on też się dobrze sprawdza. No nie, chociaż jest troszkę droższy niż taki spirytus, który wymieniłem y, przed chwilką. No i czyścimy to. Ja idę to szybko oczyścić i zaraz wracamy. Okej, niepożądany elektrolit został już właśnie usunięty z naszej płyty głównej. Pamiętajcie, że elektrolit ogólnie może przewodzić prąd, może porobić Wam zwarcia, natomiast w tej ilości, jakiej był tutaj, zwarć by nie było ze względu na punkty. Jednak zawsze usuwamy takie zabrudzenia, nawet proforma, nie tylko i wyłącznie po prostu z względów estetycznych, ale także proforma. Zapomniałem także jeszcze powiedzieć o lutownicy, ale myślę, że osoby zainteresowane dalej oglądają temat, więc dlatego napomnę. Słuchajcie, na lutownicę nie trzeba nie wiadomo jakich sum wydawać. Ja swoją lutownicę, tą regulowaną, kupiłem na Allegro za chyba około dwadzieścia parę czy trzydzieści złotych. O tą, poszukajcie sobie, napiszcie lutownica kolbowa, regulowana, coś w tym stylu i znajdziecie ją na pewno. Więc to jest wydatek rzędu, nie wiem, około trzydziestu złotych, nie wiem, nie pamiętam, z przesyłką to może i tam grosze dodatkowo przesyłka, nie? Natomiast służy mi fajnie, jestem z niej zadowolony, więc jak najbardziej do większych S M D jak najbardziej się nada, do elementów właśnie wylutowywania jest elegancko. Natomiast do małych S M D to już osobna lutownica jest potrzebna, takich malutkich, mikroskopijnych, nie? No dobra, co, zabierzmy się teraz za kondensator. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, zobaczcie, jak to wygląda w kamerce, żeby... Tak, wszystko jest bardzo ładnie widoczne. Zwróćcie, moi drodzy, uwagę na jedną rzecz. Tutaj jest właśnie te pole po kondensatorze. W kondensatorze ważna jest elektrolitycznym, właśnie ważna jest biegunowość. Ważne jest to, aby nie pomylić biegunów. Jeżeli pomylicie plus z minusem, no to czeka was smród yy, nieziemski, takiej jakby, nie wiem, zgniłej ryby połączonej ze starymi skarpetkami, yy, plus masa dymu. Masa dymu, który też jest gryzący, śmierdzący, yy, nic, nic przyjemnego. Dlatego tak, jak rozpoznać, gdzie kondensator ma plus, a gdzie ma minus? Ja mam tutaj małe takie kropki na ręce <clears throat> od tego, yy, od szorowania przed chwilą płyty, po prostu mi się wbiło troszkę rzeczy. Teraz tak, ja sobie patrzę na kamerkę, wybaczcie mi, że troszkę tutaj, o, poprzesuwam, no już bardziej nie, nie jestem w stanie. Dobra, weźmy szerszy kąt, będzie lepiej to wszystko widać. O, tak, może teraz mi wyzoomuje, nie. No niestety taki obiektyw, przepraszam Was najmocniej, ale tak.
W jaki sposób sprawdzić? Zauważcie przede wszystkim, że kondensator tutaj ma taką kreskę po jednej stronie. To oznacza minus. Jednak jeżeli nie jesteśmy dalej pewni, czy dobrze kondensator zamieściliśmy w płycie, w płycie drukowanej, nóżki mają różne długości. Zobaczcie, są różne długości nóżek. Jedna jest dłuższa, druga jest krótsza i tak oczywiście to oznacza. Dłuższa nóżka to jest plus, a krótsza to jest minus. Możemy sobie to skontrolować tym, że krótsza nóżka idzie sobie do tego tutaj minusa, do tego paska, który nam pokazuje biegunowość, tak? Polaryzację dokładniej. To samo tyczy się, <clears throat> znaczy to samo, yy, oznaczenia także są na yy, płycie drukowanej. Zobaczcie, tutaj jest takie kółko i obok widzimy taki malutki plusik. Tutaj jest, ja może trochę jeszcze dam radę zoomować. Dam radę trochę jeszcze zoomować. O, jeszcze raz pokażę, patrząc na kamerę. Tutaj obok tego kółeczka mamy plusik, tak? Dlatego wiemy, że tutaj powinien pójść plus, a tu powinien pójść minus. Dobra, zamontujmy ten kondensator. Bierzemy sobie, tak? Tak jak pokazywałem, jeszcze raz, żebyście wszyscy sobie ładnie y, mogli zanotować, tak? Długa plus, krótka minus. Tu mamy ten pasek, czyli to na pewno jest minus, tak? Chyba że ktoś Wam zrobi w sklepie żart i zrobi równe nóżki, to wtedy zawsze możemy się tym paskiem poratować. No i wkładamy. Wkładamy kondensator, dociskamy go tutaj i z tyłu delikatnie nóżki odginamy. Nie za mocno, chyba że później do poprawy, tak? Włożyliśmy tutaj jeden kondensator na razie, ja Wam pokażę, jak lutować. Odwracamy sobie płytę główną. Ja wezmę ją może o sto osiemdziesiąt stopni, żebyście wszystko dokładnie widzieli. Hop. Tak, zaraz sobie jeszcze sprawdzę tylko na kamerce, czy wszystko jest w polu widzenia, żeby tutaj nic nie uszkodzić, bo mówię, mam mało niestety miejsca. Jest wszystko w polu widzenia, natomiast ja teraz to jeszcze pośrodkuję, aby to było dla Was bardziej, bardziej czytelne. O, tutaj. No i mamy nasz kondensator, nasze nóżki wrzucone. Teraz, jak lutujemy, moi drodzy? Przede wszystkim bierzemy sobie trochę cyny. Mamy tutaj taki zwitek. Tak, tu mam taki zwitek cyny. I co jest ważne? Sobie trochę wyostrzę, żeby było bardziej ostro. Co jest bardzo ważne, moi drodzy? Nie, przede wszystkim nie lutujemy w sposób taki, że nakładamy cynę i dopiero potem na element. Możemy sobie w przypadku, kiedy nam nóżka nie chwyta, odrobinkę cyny nałożyć i dalej działać, tak? Ja Wam zaraz pokażę, o co chodzi. W jaki sposób prawidłowo lutujemy. Ja sobie wezmę trochę cyny, bo widzę, że już ta płytka jest, o, taka trochę. Bierzemy sobie trochę cyny, przykładamy do punktu i wsuwamy, tak? Pyk. Jest ładnie. Uważamy, że jest za mało cyny, to troszeczkę jeszcze dajemy i mamy ładnie jedną nogę już przylutowaną. Nie przygrzewajcie za mocno, bo zrobicie zimny lut. Przede wszystkim, tak? Yy, Druga sprawa, nie wrzucajcie cyny też za dużo. Będzie jej za dużo, raz, że to nie wygląda, dwa, że no, no po prostu to nie wygląda, to jest brzydkie, tak? Jeśli taki glut nam wielki stoi. To nie jest naprawdę trudna sprawa, więc przykładamy, tak, i ładnie nam tutaj, o, przygrzewając troszeczkę, nam się ładne całe pole lutownicze zapełnia w tym momencie. Ważne jest, aby pole lutownicze właśnie było zapełnione ładnie dookoła. Tu możemy jeszcze odrobineczkę dodać dosłownie. Hyc. Nawet może trochę za dużo mi się dało. Odrobinkę za dużo, ale to jeszcze nie jest niepoprawnie. To jeszcze ujdzie. No i na koniec, kiedy skończymy lutować nasze kondensatory, nasz zestaw kondensatorów albo kondensator, bierzemy sobie nasze szczypy boczne i obcinamy nóżki. Hyc i hyc. I gotowe. To tyle. Tak samo przy lutowaniu pamiętajcie, żeby za długo też nie przygrzewać punktów lutowniczych. Po prostu możemy uszkodzić w ten sposób nasz sprzęt, nasz komputer, a odnawianie ścieżek lutowniczych to jest, powiem Wam szczerze, masakra. Zobaczcie tutaj też takie naloty po lutowaniu. To jest po prostu topik. Topik tutaj się ładnie nam wylał i to nie przeszkadza kompletnie. Topika nie musicie usuwać. Jeżeli chcecie, macie ochotę, weźcie sobie szczoteczkę, tak alkohol, pyk, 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 wyczyśćcie elegancko i będziecie mieli wtedy czystą płytę. Natomiast pozostawienie topika nie powoduje nam tutaj żadnych zwarć. On jest tylko po to, żeby cyna nam lepiej chwytała, lepiej nam tutaj się klarowała. Nie powinno nic się stać w urządzeniu, nie powinno być żadnych zwarć, ani takich innych rzeczy. Ja zawsze topik sobie usuwam, bo lubię, jak urządzenie po prostu wygląda ładnie, a nie jest napaćkane wszędzie właśnie kalafonią czy jakimś innym dobrodziejstwem. Bo to jednak jest dobrodziejstwo, dzięki temu lepiej trochę lutujemy. No dobrze, to co, moi drodzy? To tyle, jeżeli chodzi o ten taki tutorial krótki, troszeczkę na prędce też y, zrobiony. Ja przelutuję sobie na spokojnie, kiedy miał trochę czasu, bo teraz niestety go nie mam. Yy, przelutuję wszystkie kondensatory i tą płytę główną oczywiście na wizji odpalimy. Ale to już niestety będzie w następnym odcinku. Jak mówiłem, no troszkę, troszkę mnie praca jeszcze goni, ale w wolnej chwili Wam pokazałem. No dobra, to może jeszcze tak dla uzupełnienia wrzucimy drugi kondensator ten sam, tak żeby już było nam ładnie do pary. Obracam płytę główną. Hyc. Zobaczcie, tu kondensator ładnie już sobie siedzi. Tak, i na tych samych zasadach dosłownie wrzucamy ten. Krótka nóżka, długa nóżka, tu mamy kółeczko, tu jest plus. Mam nadzieję, że wszystko na kamerze widać, bo trochę zooma wezmę. O. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, Seba, nie tak.
O, tu chyba jest w miarę ostro, dobra. Jak nie, no to mam nadzieję, że i tak już skumaliście wszystko po instruktażu. Tutaj mamy kółeczko, tu jest plus oznaczony, czyli dłuższą nóżkę wrzucamy. Hyc. Tutaj elegancko. Tak lewą ręką to mi trochę ciężej, no ale okej. Dociskamy tu palcem, ja sobie obracam o sto osiemdziesiąt stopni płytę główną. Tak, można to zrobić w ten sposób. Hop, można docisnąć sobie delikatnie nóżki, wygiąć. Jeżeli kondensator trzyma się ładnie na prostych nóżkach, tym lepiej dla Was, bo wtedy to jeszcze ładniej wygląda. No, wiadomo. Chodzi o to, żeby po prostu on nam się nie wysunął. Ok, przybliżę. Jak to na kamerce widać? Widać. Widać, widać. Przybliżamy tak. O. I jeszcze raz lutujemy. W ten sam sposób ja sobie oczyszczam. Ja biorę y, gąbkę w rękę, ponieważ nie mam tutaj żadnego takiego standu na tą gąbkę. Y, w stacjach lutowniczych macie taki specjalny właśnie otwór na gąbki. O, i sobie ładnie tu lutuję. Jedno, pstryk. I o, drugie mi tu już nie chwyciło. No, odczep się, koleżanko, odczep. Tak, troszkę tutaj za mało. Hyc i hyc. I mamy gotowe. Proszę bardzo. Picobello, Mirandola. Normalnie wszystko będzie śmigać. I robimy tak. Przytrzymujemy te nóżki. Czemu je przytrzymujemy? Bo one fruwają. Nie zawsze, ale robią pff, taki wylot. No nie wiem, czy to akurat strzeli. O, ta strzeliła. Można nawet w oko oberwać czasami, tylko też nóżki przytrzymuję, robię pyk, pyk, wszystko w rękach zostaje. Po drugie nie wala nam się w pokoju, jest też jakoś czyściej. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten taki mały instruktaż odnośnie lutowania. Może ja jeszcze przypomnę na koniec, po prostu zbiorę wszystko w jedno. Co potrzebujemy? Potrzebujemy gąbeczkę do czyszczenia grotu, lutownicy z regulacją. Moment, o, lutownicy z regulacją tutaj. Pięknie. Potrzebujemy szczypów bocznych do obcinania nóżek, odsysarki. Można używać też lutownicy z odsysarką, są też takie. I oczywiście najważniejszego, cyny. No, mamy gotowy tutaj zestaw, lutujemy. Pamiętajcie, aby za długo nie nagrzewać pól lutowniczych. Wymaga to jednak troszkę wprawy, natomiast yy, co polecam? Jeżeli nie jesteście pewni sprzętu, nie czujecie się, na początku zacząć od niższych temperatur, zobaczyć, jak się zachowuje urządzenie, czy jest za szybko, yy, to, to czuć, tak? To można bardzo łatwo się skumać, czy za szybko się coś nagrzewa, czy uważacie, że się przegrzewa. Popróbować sobie na jakichś starych, nieużywanych przez Was y, urządzeniach, których Wam nie będzie żal. Spróbujcie tam sobie wymienić może kondensator. Oczywiście fajnie, gdyby urządzenie było sprawne, gdyby, y, gdybyście mogli sobie przetestować Wasze umiejętności, nie tylko i wyłącznie na wylutowywaniu, ale na lutowaniu, ale także, żeby sobie po prostu sprawdzić, czy zrobiliście poprawnie, odpalić dane urządzenie. Dlatego testujcie sobie na jakichś starych urządzeniach, nie jesteście pewni. Popróbujcie, polecam Wam ścieżki, trudno, próbujcie inny element.
Tak trzeba. A już na właściwym urządzeniu, które jest po prostu dla Was bardzo ważne, zrobicie wszystko elegancko. Mam nadzieję, że wiele, wielu osobom pomogłem. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, jak najbardziej zostawcie je w komentarzach. Wszelkie uwagi także mile widziane oczywiście. I być może, jeżeli macie jakieś pytania konkretne, które naprawdę wymagają dłuższego poruszenia, mogę je w następnym odcinku zaprezentować. Na pewno w następnym odcinku będziemy tą płytę główną odpalać. Z tej strony to już naprawdę, naprawdę wszystko nie przedłużając.
Tak chciał, że na sam koniec po prostu mi urwało, a dlatego już nie przedłużając, ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał okazał się dla wielu osób pomocny. Tak jak mówiłem, jeżeli macie jakieś pytania, spokojnie w komentarzach yy, zapisujcie, tak. Ja się postaram odpowiedzieć w następnym odcinku na te yy, pytania, problemy. No i odpalamy tą płytę główną już w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego. Pozdrawiam.